Panie trenerze, pierwsza połowa na remis, w drugiej Wisła e, trochę skuteczniejsza, zdobywa trzy bramki, ostatecznie wygrywa trzy zero, ale za nami chyba bardzo wartościowy sparing.
Tak, zdecydowanie bardzo wartościowy sparing, szczególnie dla zawodników, którzy grali w drugiej połowie. Paradoksalnie oni pierwszy raz w życiu wystąpili przy takiej publiczności i w drugiej połowie mogliśmy zobaczyć takich zawodników, którzy najwyżej grali czasami w piątej lidze, czasami w czwartej lidze, a lub na poziomie Centralnej Ligi Juniorów. Dla nich to była taka lekcja, z której mam nadzieję, że jak najszybciej wyciągną wnioski i ta połowa, chociaż przegrana, to będzie dla nich taką największą wartością dzisiejszego dnia i dzisiejszego zakończenia tygodnia pracy. Możemy sobie rozmawiać na treningu o wielu sytuacjach, natomiast przy takiej publiczności, gdzie pojawia się stres, gdzie pojawiają się jakościowi zawodnicy, gdzie ta piłka jest naprawdę dużo, dużo szybsza niż do tej pory się spotkali. Uważam, że to jest dla nich taka największa wartość, pomimo wyniku wyciągnięta z dzisiejszego meczu.
Cały czas jesteśmy w fazie budowania tej drużyny pod względem kadrowym nawet. Proszę powiedzieć, jak to w tej chwili wygląda? Czy jest pan coraz bliżej tego, jak, jak ta drużyna miałaby wyglądać przed rozpoczęciem sezonu?
Tak, jesteśmy po rozmowach już e, większość zawodników, e, ci, którzy będą na wiosnę, e, pojawi się od poniedziałku. Znaczy my nie mówimy o jakiejś dużej, dużej liczbie, ponieważ już część zawodników trenuje z nami od jakiegoś czasu. Natomiast e, te miejsca, które do tej pory mieliśmy pusty, puste, zostaną wypełnione i od poniedziałku mam nadzieję, że w takim dziewięćdziesięcioprocentowym składzie będziemy się już przygotowywać do pierwszej ligowej kolejki.
To jeszcze pytanie o dwóch zawodników, Dominik Kulewiak i Jewgenij Zacharczenko. Nie było ich dzisiaj, mają jakieś drobne problemy zdrowotne. Co im dolega, czy już wiemy?
Jeżeli chodzi o Żenię, to odpowiedź jest prosta. We wtorek wchodzi w trening z drużyną, jest już po badaniach i tam diagnoza jest w stu procentach określona. Co do Dominika wstrzymałbym się, ponieważ zrobił wczoraj rezonans magnetyczny, ale nie mamy jeszcze pełnej diagnozy, czeka na wizytę u, u lekarza. Chciałbym, żeby to była jak najkrótsza z możliwych kontuzja i życzę Dominikowi, żeby jak najszybciej wrócił do nas do o, treningów.
Dziękuję.